NatashaDenona ostatnio wypuściła nowy podkład Hyglam Foundation i pewnie chcecie wiedzieć, czy jest warty w ogóle tych 259 zł. I ja jestem tutaj po to, żeby Wam na to pytanie odpowiedzieć. Zacznijmy od obietnic producenta. No więc podkład ma być świetlisty, łatwy w pracy, blurujący, co jest dziwne, świetlisty i blurujący jednocześnie. Ma być trwały do 18 godzin, a krycie ma być mniej więcej średnie z możliwością podbudowania. Ja od siebie dodam, że ma absolutnie przelekką konsystencję, jest taki wodnisty jak serum i bardzo szybko wchłania się w skórę. No i wygląda mniej więcej w ten sposób, jak widzicie, jest dość świetlisty. No i tutaj na start już możemy mieć pierwszy minus dla osób, które glow nie lubią, no bo jak glow nie lubicie, to ten podkład nie będzie dla Was. Podkład jest bez talku, ale w składzie ma alkohol denat, więc jeżeli macie bardzo suchą skórę albo wrażliwą na alkohol, też na to warto zwrócić uwagę. Natomiast ten alkohol też mogą równoważyć inne składniki, bo w podkładzie jest bardzo dużo takich składników pielęgnacyjnych, a także pigmenty biomimetyczne, tak nazywa je NatashaDenona, które opracowała w Korei, ale połączyła to razem z fabrykami we Włoszech, no i tak powstał właśnie ten podkład. Odcieni mamy 52, co prawda nie w polskiej Sephorze, ale bo w polskiej Sephorze jest ich trochę mniej, ale mają odpowiadać idealnie korektorowi Hyglam właśnie też od Natashy Denony, który swoją drogą jest prześwietny. Zaraz zobaczycie, jak sobie poradzi ładnie z moimi sińcami pod oczami. Swoją drogą informacyjnie w obu mam odcień N1 i oba pasują mi bardzo dobrze. O, zobaczcie. Różnica, wow. Nosiłem go na sobie też już przez cały dzień, nie dzisiaj co prawda, ale innego dnia. I powiem Wam, że zaskakująco na mojej cerze mieszanej nosi się całkiem nieźle. Tak, jest to podkład, który się wyświeci dla mnie w ciągu dnia, ale nie jakoś super bardzo. Tak, będzie potrzebować lekkiej poprawki, ale nie będzie nigdzie pozbierany, nie będzie zważony. Także jeśli macie na zbyciu 259 zł, to jest to całkiem niezła opcja.